Nie przypadamy wprawdzie szczególnie za pokrowcami, ale dzisiaj w nasze ręce trafił tak zwany Transform Shell. Dosyć standardowy pokrowiec chroniący głównie tylną część urządzenia oraz jego boczne krawędzie i do tego mający jedną dosyć ciekawą funkcję. Jak wygląda bez telefonu? Dosyć standardowo, można się było tego spodziewać. Całość wykonana jest z cienkiego plastiku i gumy, chociaż trzeba przyznać, że sprawia trochę lepsze wrażenie niż standardowy tył Z10. Co mamy? Oczywiście logo BlackBerry. Dość widoczne zgięcie, które zaraz zobaczymy, do czego służy. I otwór na aparat i diodę LED. Całość nie jest przy tym zbyt gruba, zbyt ciężka. Montaż też nie jest szczególnie skomplikowany. Po prostu wciskamy telefon i jak widać nie wypadnie, niezależnie co byśmy z nim robili. Przylega bardzo dobrze na całej powierzchni. Teraz zobaczmy, do czego służy to przecięcie. To jest nic innego niż dość prosta podstawka do naszego telefonu. Możemy sobie na przykład otworzyć jakiś dokument i nie wiem, patrzeć na niego albo robić coś, co nam się podoba, oglądać jakiś film. Niestety menu główne nie jest jeszcze dostępne w trybie poziomym, więc do tego na nieco ponad 4 calach może akurat w krytycznych sytuacjach nadać się nawet telefon, a z taką podstawką będzie jeszcze łatwiej. Ten kąt nachylenia nie jest szczególnie możliwy do regulacji. Jak widać, guma się odgina z powrotem, ale powinien być to wystarczający kąt do większości zastosowań. Możemy sobie zrobić elegancki zegarek biurkowy albo coś podobnego. Całość wygląda solidnie. Powinna być w stanie ochronić nasz telefon przy jakichś upadkach lub uderzeniach. Niestety kosztuje trochę Dużo, bo według oficjalnego sklepu BlackBerry jest to wydatek około 20 euro, czyli 80 albo i więcej złotych. Dostępny jest w trzech kolorach: czarnym, czerwonym i białym. I jak widać na opakowaniu, nie przeszkadza w użytkowaniu razem z NFC. Czyli jeżeli szukamy czegoś, co ochroni tył urządzenia w całości, krawędzie i przy tym nadaje się do czegoś więcej niż tylko bycia pokrowcem, to Transform Shell może być całkiem dobrym wyborem.